W 1434 roku. Odcinku M jak miłość Ula zrobi Bartkowi awantury za to, że sprowadził jej ojca. Odwoła ślub. Sprawdź, co się wydarzy. Wkrótce ruszą przygotowania do ślubu Uli, Iga Kreft, i Bartka, Arkadiusz Smoleński. Lisiecki wpadnie na genialny pomysł zaproszenia też ojca narzeczonej. W 1434 roku. Odcinku M jak miłość od razu tego pożałuje, gdy Jakubczyk, Michał Breitenwald, ukradnie córce pieniądze. M jak miłość, zobacz streszczenia odcinków. Janek, Tomasz Kolarik, od razu domyśli się, że zniknięcie pieniędzy to sprawka ojca Uli. Zanim jednak ruszy w pościg za złodziejem, nie przepuści takiej okazji i wytknie Bartkowi nieroztropność. Nie zastanowiłeś się, dlaczego Ula nie utrzymuje z tym gościem żadnych kontaktów. Nie przyszło ci do głowy, żeby najpierw zapytać ją o zdanie. Wykrzyczy mu. Wkrótce także Ula także wścieknie się na Bartka. Przytłoczona obowiązkami Mostowiakówna będzie bliska załamania. Ja już nie mogę, rozumiesz? Nie daję rady. Same problemy. Z kasą, teraz z ojcem. Chciałem dobrze, dlaczego mnie nie zapytałeś? Mój ojciec to złodziej i alkoholik. Janek ma rację, jestem kretynem. Przepraszam. Czy Ula wybaczy Bartkowi ten poważny błąd, czy odwoła ślub?